Witajcie, pięćdziesiąty czwarty odcinek Niskiego Pressingu. Jesteśmy po inauguracji Fortuna pierwszej ligi. Na dzień dobry dostaliśmy oklep od Zagłębia Sosnowiec zero dwa. Dziś ten mecz ocenimy z Wojtkiem Łobodzińskim. Wojtek, witamy Cię na pokładzie Niskiego Pressingu.
Witaj, Wojtku.
Cześć.
Yy... A więc tak, Wojtek, jakie Twoje pierwsze wrażenia są, bo wszyscy nie jesteśmy w zbyt dobrych humorach.
Zacznijmy od tego, że, że wynik był nie taki, oczywiście jak wszyscy się spodziewaliśmy i, i to jest główny problem teraz, tabela oczywiście, bo, bo patrząc po grze, to mimo tej porażki, nie wiem oczywiście jakie jest wasze zdanie, mimo tej porażki to jednak jakiś, jakiś optymizm jest, bo uważam, że, że zespół zagrał dobry mecz. Ogólnie zagrał dobry mecz, jeżeli chodzi o grę szczególnie ofensywną i, i, i tych sytuacji naprawdę sobie zespół stworzył dużo, ale w tych kluczowych momentach w ofensywie zabrakło oczywiście skuteczności, a w tych defensywnych moim zdaniem koncentracji.
Skuteczności. Koncentracji. Mhm.
I teraz możemy to rozkładać tam na czynniki pierwsze. Ja obejrzałem mecz drugi raz, no, oprócz tego, że na żywo obejrzałem jeszcze raz sobie spokojnie w domu i, i patrząc naprawdę, <laughs> naprawdę byliśmy lepsi i, i, i ten mecz równie dobrze mógł się skończyć trzy zero dla nas.
Mhm. No właśnie, Wojtek, jeżeli mielibyśmy, bo można powiedzieć, zgadzamy się, szczególnie ta pierwsza połowa była, była obiecująca. Takiego określenia chciałbym użyć. A gdybyśmy mieli znaleźć plusy personalne, to ten Kostorz młody z Legii faktycznie pokazał, że może być z niego skuteczny napastnik?
No, tej skuteczności mu zabrakło, zacznijmy od tego. To jest...
Bo jednak słupki i poprzeczki to nie, to nie światło bramki.
No tak, tak.
Ale tak jak rozmawia się z kibicami, czyta się też opinie, to tak wszyscy pocieszają się do, w grą tego młodego chłopaka.
Trosz... No, no, no okej, okej. To, to, to poczekajmy jeszcze trochę, to raz. Dwa, y, moim zdaniem trochę mu decyzyjności w ostatnich moment, tych sytuacjach brakowało, pazerności trochę, bo tam z dwa razy podawał, mógł strzelać.
Mhm.
Ogólnie fajnie się wprowadził. Co mi się podobało u niego, to że y, za każdym razem się wcinał, za każdym razem chciał piłkę prostopadłą dostać, był cały czas pod grą, czyli zawodnik, który nie czekał, nie schodził do grania. Wiadomo, że mamy piłkarzy jak, takich, którzy mają wszystkie wysokie umiejętności, szczególnie w pomocy i każdy chce tej piłki jak najwięcej. A mi się u niego to podobało, podobało, że on chciał tą piłkę na wolne pole, czyli, czyli był takim typowym, typowym napastnikiem, którego moim zdaniem nam potrzeba i wydaje mi się, że jeden zawodnik grający w ten sposób to jest za mało. Musimy mieć więcej zawodników takich właśnie grających w ten sposób. Wydaje mi się, że trenerzy to wiedzą.
Co, Wojtek, czy coś zaszwankowało w naszej grze? No bo ja, ja się z tobą zgadzam. Nie, nie wiem jak Maciek, ale ja uważam, że...
Mhm.
Ja, ja powiem wprost.
Uważam, że Miedź była lepszą drużyną o, o Zagłębia Sosnowiec na, w przekroju całych tych dziewięćdziesięciu minut. Piłka taka jest, często tak, może nie często, ale, ale zdarza się, że przegrywa się mecz zero dwa, nawet zero trzy, będąc, będąc zespołem lepszym. To nie koszykówka, czy piłka ręczna, czy siatkówka, tam rzadziej do tych niespodzianek dochodzi, natomiast w, w piłce tak te mecze się układają. Ale co w twojej ocenie się takiego stało? Czy po prostu tak, tak to się ułożyło po prostu? Tak się zdarzyło? Czy czegoś jednak zabrakło?
No nie ma, no nie ma.
Bo chyba jednak też czegoś zabrakło.
No myślę, że tak, to, to o czym między innymi mówię, że, że raz, może też te, ten rzut karny, no nie mamy waru, ewidentnie,
Mhm. No karny był ewidentny.
Tak.
ewidentnie,
Mhm.
Przypomnijmy, przy stanie zero
Szkoda.
no, no słuchajcie, no otwierasz mecz jeden zero z drużyną taką grającą jak Sosnowiec, która nie sądzę, żeby była w stanie się podnieść po, po tym, jakby by straciła, e, by straciła bramkę.
zero ewidentny rzut karny.
Dwa, no mimo wszystko, no nie możemy tak stracić bramki z rzutu wolnego i myślę, że tam konsekwencje będą jakieś wyciągnięte, bo no, no nie można w ten sposób z całego fragmentu e, stracić bramki.
Mówił o tym Łukasz Załuska w pomeczowych wywiadach, że, że ten mur to mu się tak rozjechał i był wściekły wręcz Łukasz
No tak, tak, tak. No, no właśnie, no, no właśnie, no, no myślę, że
No na, na powtórkę widać, jak oni się rozchodzą, ci
na gorąco.
no to jest taka, taka prosta sprawa, prosta rzecz, że, że no w dzisiejszych czasach nie można tak tracić bramki i musimy to sobie wprost, e, wprost powiedzieć.
piłkarze.
Jeżeli chodzi o grę ofensywną, to no mi się ta gra podobała po prostu. Szybka była, była taka, być może nie była ta gra taka bezpośrednia, która teraz jest, patrząc między innymi na Wartę Poznań, którą, którą oglądałem w poniedziałek, czy, czy, czy te inne zespoły, te, te, tam jest ta gra, tam pił, piłka bezpośrednia bardziej, czyli, czyli jest e, szybsze stwarzanie, częstsze stwarzanie sytuacji, czy próba stwarzania tych sytuacji, czyli więcej piłek w pole karne, więcej piłek prostopadłych.
Mhm.
My gramy naprawdę dobry futbol, ale, ale mniej bezpośrednio. Oczywiście to też wynika z, z, ze stylu gry zespołu i, i z jakości piłkarzy.
I z jakości piłkarzy. Właśnie o tej jakości piłkarzy chciałbym z tobą porozmawiać, Wojtek, bo trener bardzo często mówił o tej organizacji gry, którą musimy poprawić przez środek pola. Czy ty już widziałeś progres w tej formacji? Czy konkretnie, czy gra Omara Santany przekonuje cię na tę chwilę?
Ja myślę, że na tę chwilę Omar potrzebuje jednak trochę czasu. Zabrakło mi troszeczkę Adriana Purzyckiego na boisku. On jest po, po, po jakiejś tam kontuzji lekkiej i, i z tego co wiem, trenerzy się mocno zastanawiali nad, nad wystawieniem, ale tam, tam były jakieś problemy zdrowotne, dlatego Adrian bardzo dobrze wyglądał z tego co wiem w okresie przygotowawczym i myślę, że on, on tam będzie grał i będzie znaczącą postacią, dlatego, dlatego myślę, że, że a propos tej organizacji gry zabrakło jego, a, a Omar wydaje mi się po prostu nie jest jeszcze w najwyższej formie, ale,
Mhm.
Mhm.
ale ja grałem jeszcze z Omarem, uwielbiałem grać z Omarem, naprawdę no, bo to jest piłkarz, który zawsze chce piłkę, zawsze jest pod grą, niezły ma odbiór i, i, i mi się z, z nim zawsze bardzo dobrze grało, dlatego, dlatego ja, ja, no, dlatego ja myślę,
Pamiętamy efekt.
Wiesz, Wojtek, podejrzewam, że Andrzej Buncol też by powiedział, że świetnie mu się grało ze Zbigniewem Bońkiem, ale E, lata też swoje robią, tak?
że, że Ale że moje, że, że sugeruję, że, że ja już bym nie dał rady pograć z Omarem, dobra.
Sześć miesięcy. Nie, absolutnie nie do tego, nie do tego nawiązuję. A
My, wręcz, my wręcz twierdzi, twierdzimy, że, że spokojnie.
Ale <laughs> dobra, dobra.
jesteśmy wielkimi fanami tego, żeby się wrócił do pierwszego składu i, i cały czas po cichu liczymy.
Nie, nie, już dajmy spokój.
Ale nawiązując do tego i wracając do tej organizacji gry Omara Santany, no było widać chyba ten przestój sześciomiesięczny w grze tego, tego piłkarza. On nie czuł tej piłki. Czy pierwsze kontakty, proszę sobie zobaczyć, jeżeli ktoś ma nagrany ten mecz, to, to, to zwróćcie Państwo uwagę, to on potrzebuje trochę czasu, to była,
No potrzebuję trochę czasu.
No ale to tak, tak.
ta niepewność była widoczna.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Myślę, że, że no, tylko treningiem może dojść do tego, do tej formy, ale tracić takiego piłkarza to też myślę, że, że szkoda by było, bo, bo ja wiem, że on, on może dać jeszcze, tak, tak.
Potrafi.
No.
Wojtek, to, to był falstart.
Okej.
Yy, zostało jeszcze trzynaście spotkań. Yy, myślę, że jeden z poważniejszych problemów teraz drużyny to jest ten problem psychologiczny. Jak drużyna zareaguje na to? Ty jesteś, przerabiałeś różne takie historie w swojej karierze. Jak to wygląda od kuchni?
Musimy zdać sobie z tego sprawę, że, że piłkarze patrzą na tabelę. Zacznijmy od tego, no patrzą
Mhm.
Tak.
i widzą, co się dzieje.
A w tabeli nieciekawie.
A w tabeli jest strata, szczególnie, że wszyscy wygrali, prawda? Tam.
Tak. Zaraz sobie o tym porozmawiamy.
No. No.
No, bez, przypomnijmy, tracimy do lidera, do Warty Poznań dwanaście punktów,
Do wicelidera
No.
do wicelidera dziesięć punktów.
dziesięć.
To już jest naprawdę duży dystans.
Dużo. To jest dwanaście punktów, no to zespół musi cztery mecze przegrać, my musimy cztery wygrać.
Mhm. Tak.
To jest dużo.
To jest trochę...
Przy, przy bezpośrednim meczu jeszcze.
Mhm.
Okej. Tak jak mówisz, no, aspekt taki psychologiczny jest ważny. No, też patrząc na kadrę zespołu, no jest mnóstwo doświadczonych piłkarzy i tu akurat tym bym się jakoś tak szczególnie nie, nie przejmował. Trzeba złapać serię. No nie oszukujmy się, musimy złapać serię. Jeżeli my nie złapiemy serii trzech, czterech yy, zwycięstw, to, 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 to się nie stanie, bo nie
Mhm.
Mhm.
możemy liczyć na to, że nagle Warta czy, czy Podbeskidzie, czy Stal Mielec zaczną przegrywać.
Tym bardziej jak tutaj widzę, Maciek sobie tutaj fajnie wypisał. Maciek, przeczytam.
Przeczytaj.
Z twoich notatek, z twoich notatek wynika, że konkurencja wystartowała jak Mercedes lub Ferrari. Strasznie mi się to podobało, bo rzeczywiście przypomnijmy, Stal Mielec pięć zero z Olimpią Grudziądz, Podbeskidzie cztery zero z Wigrami, Warta w poniedziałek trzy zero z Radomiakiem, a Miedź pendolino na lawecie.
Tak. trzy zero z Radomiakiem.
E, to znaczy cie, cieszę się też z tego, że tą, ten Mielec mamy u siebie za, za tam dwie kolejki, czyli ta, tam to może się ta sytuacja zmienić trochę.
Jak Williams.
Dlatego w dwóch najbliższych meczach sześć punktów i wtedy możemy się jeszcze raz spotkać i wtedy już sobie porozmawiamy o...
Wojtku, pamiętasz? Wojtku, a pamiętasz sezon z y, trenerem Ryszardem Tarasiewiczem, jak mieliśmy również handicap w postaci siedmiu spotkań na waszym stadionie i nie wykorzystaliśmy tego?
Dokładnie, oby. Siedmiu.
Tak, tak mieliśmy, ale no to zupełnie inne.
Nie można porównywać tych sytuacji.
Nie, nie można, bo, bo po prostu tamten zespół był dużo słabszy i, i jakościowo nie było takich dobrych piłkarzy i tylu dobrych piłkarzy, także no myślę, że nie ma co porównywać, bo Pod, w tej chwili jest po prostu tylu dobrych piłkarzy, że, że ten zespół stać na taką serię. No i, i abstrahując od tego wyniku do nieszczęsnego z tym Sosnowcem, z którym lepiej, żebyśmy już nie grali więcej, to uważam, że, że, że ten zespół stać po prostu na taką serię.
A chcę cię spytać o ten Sosnowiec, bo przygotowałem sobie e, wszystkie mecze, w których ty grałeś jako piłkarz zawodowy z Zagłębiem Sosnowiec. Wiesz, ile tych spotkań było?
Nie mam pojęcia.
Wystąpiłeś w siedmiu meczach, w sześciu meczach w barwach Miedzi, w jednym meczu z, jako piłkarz Zagłębia Lubin. Zagrałeś. Cztery razy schodziłeś z boiska jako zwycięzca, trzy razy jako pokonany. Powiedz mi, czy jest coś takiego, że faktycznie są zespoły, które nie pasują niektórym drużynom? Nawiązuję, wiesz co, do tego...
Wojtek ma pozytywny, dodatni bilans, tak, tak czy siak.
Zanim, zanim oddam Ci głos, nawiążę tylko do mojej rozmowy z trenerem Andrzejem Strejlauem, jak pisałem książkę o Wojtku Górskim i trener Strejlau mi wtedy powiedział, że takim zespołem dla Legii Warszawa jest Zagłębie Lubin, bardzo niewygodnym. Legia, Legia postrzega przez całą historię swoich występów z Zagłębiem jako jeden z najbardziej niewygodnych zespołów. Czy Miedź ma w postaci Sosnowca właśnie takiego konkurenta niewygodnego? Możemy tak o tym mówić?
Nie, nie, ja jestem daleki jestem od takich, taki, że no ja to, bo to zespół się zmienia, ludzie się zmieniają, to z herbem nie grasz, prawda? Nie, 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 no nie wydaje mi się, no jakiś nieszczęśliwy zbieg okoliczności po, to, to, to sprawił.
Mhm, mhm.
Chociaż no coś może w tym, może coś w tym jest, ale za dużo jest różnych zmian personalnych, żeby, żeby to miało jakiś wpływ, prawda, na, na wynik meczu. No. Ja akurat ostatni mecz z Zagłębiem Sosnowcem, nie, przedostatni chyba.
Wspominasz bardzo dobrze, bo to jest ten mecz, o, o którym my często, proszę Państwa, mówimy z Pawłem.
Tak, tak, no właśnie chyba patrzę na ten, co, co tu masz. No.
To ten mecz, kiedy Miedź wygrała cztery jeden Zagłębie Sosnowiec i Wojtek, nasz gość, strzelił dwa gole.
O właśnie. No właśnie, także całkiem,
Z czego jeden stadiony świata.
Tak.
całkiem przyjemny mecz.
Znaczy generalnie mecz Miedzi z Zagłębiem Sosnowiec, bo też mamy datę, tak? Z osiemnastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to taki, przynajmniej dla mnie, jeden z takich wzorcowych meczów, przynajmniej kończące się, się dekady, to był po prostu popis yy, świetnej gry
No tak.
Właśnie w tym sezonie, w tym sezonie awansu kilka było takich spotkań, gdzie po prostu zdominowaliśmy, stłamsiliśmy rywala właśnie w ten sposób.
na, na, naszej drużyny. Mhm. Mhm.
Mhm.
Wojtek, jeszcze yy, chciałem, żeby, żebyś się odniósł do, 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 do tej pierwszej kolejki. Że, no, no, trochę pół żartem, pół serio myśmy tutaj porównywali do różnych motoryzacyjnych klimatów yy, ten start, ale rzeczywiście konkurencja nie śpi, tak jak Maciek tutaj napisał, że yy, ta czołówka mocno rozpoczęła. Czy Warta Poznań, głośny sygnał zespołu trenera Tworka, że to, bo tak przez pół, całą zimę to wszyscy, a to, że to Warta
Tak, tak.
Tak.
odpuści, że to Warta raczej tam nie będzie się liczyć, a tu się okazuje, że chyba nie.
No, no, nawet nie mamy prawa tak myśleć, po pierwsze. Piłkarze, bardzo dobrze, po drugie jest świetny trener moim zdaniem, Piotrek Tworek, bardzo mój dobry, mogę powiedzieć kolega, bo, bo na relacjach jestem koleżeńskich z Piotrkiem.
Mhm.
Także dobre transfery.
Przemyślane.
No właśnie.
Także myślę, że, że Warta, że tak, że myślę, że Warta, bardzo mi się podoba jej granie.
Będą walczyć.
A propos właśnie to, co rozmawialiśmy w futbolu bezpośredniego, patrząc, że, że bardzo łatwo im przychodzi to. Tak, tak patrzę, że naprawdę kluczem było sprowadzenie Trałki, który po prostu jest, jest generałem tam, no, rządzi i dzieli.
Tak.
No. Dos-, dostał Krzyśka Dan- Danielewicza, którego ja bardzo cenię, do środka pola, który mu tam to obrobi poletko dookoła jeszcze. Także myślę, że, że to wypali.
Że to, że będzie groźne. Stal Mielec, mówiło się z kolei Stali Mielec, że problemy finansowe. Trochę zawodników odeszło.
Wysyła sygnał, że jednak będzie w grze.
Okazuje się, że
Tak jak nie przykładałbym roli do, do tego naszego wyniku, miejmy nadzieję, tak do, do wyników tych, tych pierwszych spotkach innych drużyn też bym jakiejś większej roli nie przykładał.
Mhm.
Chociaż trzeba pamiętać, że, że, że najważniejsza jest tabela. Stal Mielec. Nam zawsze się tam w Mielcu ciężko grało. Trzeba, trzeba to, bo naprawdę tam nieprzyjemnie się grało.
Mhm.
No, na szczęście mamy ich u siebie, bo, bo tam mogłoby być różnie i ten mecz ze Stalą u siebie moim zdaniem będzie decydujący tutaj.
Mhm.
No, może być, bo, bo jeżeli byśmy, nie daj Boże, przegrali, no to już odjadą, odjadą bardzo.
może być taki. Mhm, mhm.
Także, no tak jak mówiłem wcześniej, no te, po tej pierwszej kolejce już ten margines jest, jest coraz mniejszy.
Coraz mniejszy, jego nie, praktycznie nie ma, tego marginesu.
No.
To jeszcze zostawmy sobie Podbeskidzie.
Słuchajcie,
Wojtek, czy dołączysz do grona ekspertów, którzy twierdzą, że Podbeskidzie to faworyt numer jeden do awansu?
Z tego co wiem, tam jest parcie bardzo na awans mhm. i oni, całe środowisko wokół klubu, sam klub, wszystko są zdeterminowani z tego co wiem, bo, bo wiemy jak to było w Warcie, że utrzymajmy się tam spokojnie.
Tak, tak, no spokojnie.
Teraz dalej deklaracji jakichś większych nie ma, chociaż no nie, nie mogą tego uniknąć też, no bo, bo to głupie to by było, żeby, żeby mówić, że, że nie chcą grać o awans, będąc na pierwszym miejscu i mając taką, taką przewagę i szansę.
ale swoje robią. Oczywiście, że tak. Taką szansę. Mhm.
Podbeskidzie, no myślę, że, że, że tak, że, że tam się może rozstrzygnąć e, walka między tymi drużynami. No mam nadzieję, że Miedź doskoczy, mimo że ta strata jest taka. Chociaż no pamiętajmy o tych barażach, no wstydem nie będzie, że awansujemy po, po barażach, tak, tak, tak.
Oczywiście, że tak. Nikt nie będzie pamiętał po jakimś czasie. Wojtek, a kto się jeszcze może włączyć poza tymi drużynami wymienionymi? Taka Termalica jeszcze ma szansę?
Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, tak samo nie wydaje mi się, żeby to był Sosnowiec, nie wydaje mi się, żeby to był Radomiak, który yy, patrząc na ten mecz u siebie, co z nimi graliśmy, uważam, że poza dwoma, trzema piłkarzami o, o niezłymi, to, to, to jako całość jakoś mi się nie składa na Ekstraklasę.
Mhm. Mhm.
Yy, Myślę, że poza Wartą, Podbeskidziem, Mielcem i nami, to, to mniej więcej to wokół tych drużyn się, się ten awans, awans rozstrzygnie.
No przypomnijmy, że Termalica przegrała ten inaugurujący mecz z Chojniczanką, z naszym następnym rywalem,
No właśnie. Mhm.
No właśnie, no właśnie.
więc Chojniczanka, która jest na ostatnim miejscu w tabeli, z trenerem Zbigniewem Smułką, chyba odrobiła lekcję i nie będzie takim łatwym przeciwnikiem, jakby się wydawało.
Chyba będzie najlepszy transfer z Chojniczanki. Trener Smułka, który wiemy jaki ma charakter.
No właśnie, a propos Wojtek, to ci się przepraszam, ale musimy, ja wiem, bo już zasygnalizowałeś, że ty nie wierzysz w takie statystyki, klątwy i tak dalej, i tak dalej, to domena dziennikarzy, rozumiem, w twojej, według ciebie, natomiast no my też z czegoś musimy żyć, tak?
No. No, mów. Jasne, no.
Ta wierszówka, litery, litery, znaki muszą być w tekście, <laughs> ale, ale okej, ale naprawdę. Nie, nie, nie wiem, czy kojarzysz, ale wiecznie Miedź ma problemy z zespołami prowadzonymi przez trenera Smułkę. Który by zespół nie prowadził trener Smułka, ciężkie jest to zwycięstwo.
Nie jest łatwo.
<laughs>
No, ale to już teraz już mówimy o, o innych sprawach, no bo to jednak trener ma wpływ na zespół, prawda?
Trochę, tak? No tak.
To, to już mówimy o czym innym, no to jednak ma wpływ na zespół i, i, i jakiś tam plan, nie wiem, czy jakoś specjalnie się nastawia, czy wiem, że te, nazwisko trenera Smułki tu się unosiło kiedyś nad, nad Legnicą.
Tak, trener Smułka bardzo często gości na stadionie, ogląda z
No,
No i też
trybun naszych, także
także słuchajcie, no, być może jakoś, nie wiem, napina się, spręża się bardzo, także
nie przypadkiem.
nie będzie łatwo.
no, no na pewno nie. Nie. Powiem szczerze, że nie śledziłem e, tych transferów, jakie tam robili, ale znając, e, patrząc na, na te kilka nazwisk, które tam od jakiegoś czasu są, no to, to dalej to są nieźli piłkarze, no.
Mhm.
Mhm. Wojtek, ten mecz będzie to, to, to trochę chyba takim meczem kluczem. No, przegraliśmy, dobra, był falstart, przegraliśmy, okej. Gramy następny mecz, no, powiedziałeś, że jest potrzebna ta seria. Przyjeżdża, jakby nie patrzeć, przyjeżdża ostatnia drużyna w tabeli.
Sześć punktów, dwa mecze to.
Jeżeli my nie wygramy tego meczu, to...
No nie oszukujmy, sześć punktów w tych dwóch meczach to jest, to, to jest plan taki mm, optymalny i taki musi być, bo, bo no nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
No my też sobie nie wyobrażamy, tym bardziej jak popatrzymy, proszę Państwa, na tę rzeczoną tabelę, to, to się okazuje, że my mamy taką samą różnicę do strefy spadkowej jak do strefy awansu, więc to nie są żarty. Więc tutaj trzeba...
Dobra, żarty się skończyły.
Nie, no nie, nie patrzmy w dół, no naprawdę. No.
No wiem, że jesteście większymi optymistami, ale, ale ja bym tutaj, ja bym tutaj czuwał, bo...
Nie, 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 no dajmy spokój. Nie.
No nie, no to chyba pogoda ci się tak udzieliła, Maćku, dzisiaj.
Okej, okej, niech tak będzie, że, że pogoda się udzieliła, ale faktycznie, panowie, nie ma, nie ma marginesu na y, pomyłki, nie ma marginesu na potknięcia, bo, no bo sytuacja się robi bardzo nieciekawa, bardzo trudna.
Tutaj <laughs> bardzo trudno.
My zresztą e, mówiliśmy, że nie będzie łatwo, ale chyba się nie spodziewaliśmy, że ta stawka będzie nam odjeżdżała już po pierwszym meczu inauguracyjnym.
Wojtek, czy ten zespół potrzebuje jeszcze jakichś wzmocnień?
A to mnie zastrzeliłeś teraz. Nie, nie wiem, nie wiem, po prostu nie.
Czy to jest, czy ta kadra jest taka zba- zbalansowana, zbilansowana? No.
Szeroka jest kadra. Przede wszystkim jest szeroka, bo oprócz zawodników w pierwszym zespole, co ich jest dwudziestu kilku, jest jeszcze w tej chwili trenujący w rezerwach pod ręką Marcin Warcholak, czy, czy Walery Sabala, czy teraz Rafał Adamski z nami trenuje.
Mhm.
Jest szeroka, także wachlarz trener ma naprawdę spory i nie uważam, żeby, żeby no oczywiście no, dobry piłkarz się zawsze przyda, prawda, no ale to byśmy musieli mieć czterdziestu zawodników, a tak się nie da.
A rozegrałeś sparring z G K S-em Bełchatów z tymi piłkarzami, którymi powiedziałeś, czyli z Adamskim, z Szabalą. Jak oni wyglądali w tym meczu? Nie postrzelali sobie, to jest inna sprawa.
Nie, nie. Bełchatów wyszedł z zawodnikami, którzy albo pauzowali za kartki, albo tam mniej grali w tym meczu ligowym wcześniejszym. Był ten Tiakane, bardzo dobrze grał.
Mhm.
Yy, ogólnie poza kilkoma fragmentami meczu to, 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 to Bełchatów był lepszy od nas, po prostu trzeba sobie to powiedzieć. Także, także no, jakoś ani Rafał, Rafał nie, nie zagrał w ataku, tylko on tak zagrał na skrzydle, także to nie była jego optymalna pozycja, także,
Mhm.
Trudno go oceniać, nie?
e, także, także myślę, że trudno go oceniać. E, jak już niczym muszę szczery być, że specjalnie się nie wyróżni.
Mhm.
Wojtek, na koniec, czy gdybyś był na miejscu trenera Dominika Nowaka, czy na, to na mecz z Chojniczanką dokonałbyś przemeblowania składu, czy też może systemu, ustawienia?
No nie namówicie mnie na to, naprawdę. Nie, nie namówicie mnie na to, bo z prostego względu, no to, że raz.
Czy nic byś, czy byś zostawił? Czy wszystko okej?
Nie, raz, bo ja wytłumaczę dlaczego, bo raz to dalej tam jestem, dalej jestem w klubie, widzę tych chłopaków, wszystkich znam, wszystkich lubię.
Bo?
E, I dlatego no, na pewno trener ma problem. Moim zdaniem bogactwa, bo posadzić na ławce czy Korcika, czy Purzę, czy Grzesia Bartczaka, Byrtka, nie wiem, do, do rezerwy, tak, do rezerwy zesłać
Mhm. Mijuszkowicza.
Tak, tak, tak.
Marcina Warcholaka czy Sabale, no to są tru-, trudne decyzje.
No nie. Mało który trener ma taki komfort <laughs> w tej lidze.
No raz komfort, ale dwa, zawsze, ja zawsze,
Właściwie to nikt. I problem.
Ale bierze pełnię odpowiedzialności za nich.
tak, ale ja zawsze przypominam trenera Maskanta w Wiśle, którego bardzo ceniłem, który zawsze bardzo dbał o tych zawodników, co nie grali, tak bardzo o nich dbał,
Mhm.
Mhm.
że, że po prostu najwięcej rozmawiał z tym dwudziestym, z tym osiemnastym, po prostu czasami aż to się czuł tak niekomfortowo ten, co nie grał, że trener tak zwraca na niego uwagę w pracy, w treningu, czy...
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. No jest to zasadne.
No super.
Tak, i on później to, to bardzo często tłumaczył, że a ja go za dwa miesiące będę potrzebował i jak on będzie, o, i,
Tak, on musi być gotowy psychicznie.
No musi być gotowy, nie?
i, i ja chcę, żeby on był gotowy. A ci, co grają, to sobie poradzą, bo oni, wie, bo oni wiedzą, że oni grają, że oni są potrzebni. I tak myślę, że ten, ten problem teraz, no myślę, że trenerzy muszą zadbać o, o to, bo, bo kartki Solicza, on chyba ma dziewięć.
Trzech chyba, czy czterech zawodników ma po trzy. Po słuchajcie, no
Mhm.
Tak, tak, tak.
zaraz,
To się posypie.
zaraz Puchar Polski mamy z Legią, gdzie chyba też trzech zawodników nie może grać, z tego co wiem.
Mhm.
Także pamiętajcie, że, że to zaraz może być problem i nie powiem, czy trener powinien coś zmienić, bo to nie jest moja rola, ale wydaje mi się, że coś zmieni.
Mhm.
Wojtek, a ja ci zadam troszeczkę inne pytanie na koniec.
Czasami lepiej nic nie zmieniać.
Ja nie mówię, tylko mówię, że wydaje mi się, że zmieni.
Dać drugą szansę, nie? Dlatego to moje pytanie, bo ja nie sugeruję, że trzeba coś zmieniać, nie?
Wydaje mi się, wydaje mi się, że, że tak jak mówimy, że Płuża może
Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
zagrać, nie? Po prostu. Nie wiem za kogo, czy, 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 czy tak, tak.
Czy razem z Soliczem, czy obok? Mhm.
Myślę, że tam takie było ćwiczone, było ćwiczone na pewno, coś
No to by było ciekawe rozwiązanie.
Znaczy, tak czy siak y, pole manewru trener Nowak ma
takiego.
Jasne.
spore. Y, y, ma, jest Dawid Kort, który rozpoczął mecz na ławce rezerwowych, przecież to
Ma, ma. No, właśnie
No więc właśnie.
jest zawodnik jak najbardziej.
o tym mówimy.
Wojtku, ja bym chciał się jeszcze podpytać na koniec o tę sprawę taką y, psychologiczną, y, związaną również z, z trenerem, bo nie ukrywajmy, wylewa się hejt w internecie na Dominika Nowaka. Kibice głośno lub y, y, no coraz głośniej domagają się dymisji trenera. W mediach słyszymy na przykład takie autorytety jak Andrzej Iwan, który mówi, że Miedzi w awansie może przeszkodzić trener. Powiedz mi, czy...
A jednocześnie Ireneusz Mamrot w, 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 w K F nie, nie dementuje plotek, że, że mógłby trafić do Legnicy.
Tak, dowiadujemy się w Cafe Futbol, że chodzą plotki, że Ireneusz... Tak jest, że Ire... mógłby trafić do Legnicy.
Czy ja...
Czy to wpływa wszystko na trenera Dominika Nowaka? Ty go znasz, pracowałeś z nim przez jakiś czas. Czy jego to może krępować, czy może mu to przeszkadzać?
Słuchajcie, no praca trenera jest pod ciągłą presją. No.
No tak.
No, musi, myślę, że trener y, pracował już w kilku klubach i, i we w pewnym momencie w każdym klubie przychodzi taki moment każdego trenera, gdzie takie plotki krążą.
Mhm.
Mistrzem był trener Baniak, który jak widział jakiegoś trenera na trybunach oglądającego mecz, to, to, już, to już myślał, że przyjeżdża po prostu, a nawet jak jakiś trener przyjechał sobie po prostu mecz obejrzeć, to już uważał, że on przyjeżdża zwolnić go z roboty.
To parasolem mu groził. <laughs>
Ja, a pa- pamiętasz, kiedy, jak, jak za czasów trenera Baniaka, kiedy trener Baniak zauważył Dominika Nowaka, który rzekomo na wa- stał na wale tam na, przy, przy Kaczawie i przez lornetkę oglądał yy, wasze zajęcia.
O, a, a chyba a propos... Tak.
Bodajże wtedy Dominik Nowak był trenerem Floty Świnoujście.
No właśnie, no a, a propos tego, także, ale wracając do tego, no, no nie ma ludzi odpornych na coś takiego. No każdy, nawet jeżeli powie, że, że, że okej, że ja, mnie to nie interesuje, co kto opowiada, to, to nie do końca będzie prawdą, bo, bo komfort pracy jest do tego momentu, w którym za-, przestaje ci, ci po prostu iść to razem z wynikami, prawda?
Mhm. Mhm.
No i ten komfort pracy jest coraz mniejszy, bo jeżeli przegrasz jeden, drugi mecz, no to wiadomo, że ten komfort pracy e, e, spada i myślę, że na pewno trener to odczuwa, ale on nie może iść w tym kierunku, bo, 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 bo praca, praca jest w tej chwili do zrobienia. I pamiętajmy, że my mamy naprawdę dalej taką stratę, że ten wynik jest otwarty i, i chodzenie, opowiadanie, że, że zwolnimy trenera i nagle wszystko będzie super, no to, to jest, to jest, to jest trochę nie tak.
No tak.
Dajmy tej drużynie trochę czasu. Jeszcze ten, tak jak mówimy, margines nie jest zbyt duży, ale, ale jeszcze, jeszcze jest i, i, i zaufajmy. No, myślę, że no, najbliższe tygodnie pokażą, w jakim to kierunku pójdzie.
No więc właśnie, zostało trzynaście spotkań. My jako Niski Pressing dajemy oczywiście duży kredyt zaufania, ale bacznie będziemy obserwować, jak to będzie się
Ja myślę, że to, to, to co Wojtek powiedział na koniec, tak. Ja myślę, że możemy zakończyć właśnie ten program. Te ostatnie kilka zdań Wojtka, takie fajne przesłanie. Dajmy tej drużynie czasu. Bądźmy z nią. Kochani, w sobotę gramy z Chojniczanką, przyjdźmy na stadion, pomóżmy naszej drużynie dopingiem, bądźmy dwunastym zawodnikiem. Na razie wstrzymajmy się z jakimiś ocenami, także trzymamy kciuki i gramy dalej. Tak jak Wojtek powiedział, margines jeszcze jest, tak Wojtku? I trzeba wierzyć do końca i, i po prostu gramy dalej. Wojtku, dziękujemy Ci za wizytę,
Bardzo Ci dziękujemy.
Dzięki.
za te Twoje cenne uwagi, i, a my Wam już dziękujemy. Do zobaczenia na stadionie w sobotę i w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku Niskiego Pressingu. Trzymajcie się, hej miedź.